Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Otrzymuję od Państwa informację, że preferujemy rajdy, że rajd polski. Oczywiście to jest dla nas w tej chwili najważniejsza impreza, ale nie zapominam o tych, którzy kochają rajdy offroadowe, którzy kochają wyścigi, czy po prostu motoryzację. Więc dzisiaj mam nadzieję, że ten program będzie zróżnicowany, a rozpoczniemy jednym z moim zdaniem najtrudniejszych, najważniejszych rajdów offroadowych, które odbywały się w Polsce. MAWM Trophy. Mieliśmy okazję kilkakrotnie uczestniczyć w tej realizacji, w tym rajdzie. No i muszę powiedzieć, że wspomnienia są wyjątkowe. Zresztą myślę, że jak Państwo zobaczycie ten materiał, to zgodzicie się ze mną, że było to wyjątkowe wydarzenie. Speed 2 Wojciech Majewski, witam miłośników motoryzacji. Rozpoczynamy od relacji z najtrudniejszej offroadowej imprezy w Polsce, to oczywiście MAWM Trophy. Zawody odbywają się na północy Polski, bazą jest Miastko i właśnie w tym niewielkim miasteczku odbywał się prolog. Prolog to oczywiście impreza tradycyjnie do oglądania, bo całe zawody rozgrywają się na bagnach, w lasach, gdzie kibicom trudno dotrzeć. No jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda prawdziwy offroad, można było wybrać się niedaleko Miastka i tam właśnie odbywały się te zawody, rozgrywane w dosyć ciekawej formule, bowiem samochody jechały równolegle, a więc było trochę ścigania, było trochę prawdziwych emocji, no i błota, wody. To wszystko oddawało przynajmniej część prawdziwej atmosfery, która towarzyszy od 11 lat tej najtrudniejszej polskiej offroadowej imprezie, a więc MAWM Trophy.
Trasa była trudniejsza w tym roku. Zaskoczyły nas niektóre miejsca, gdzie była woda. Było głębiej, żeśmy przewidywali, chociaż były takie miejsca, gdzie wydawało nam się, że będzie dużo głębiej, a było wody mniej na odmianę. I w tym roku było więcej trawersów zdecydowanie, co jest dużym utrudnieniem, ale koledzy to lubią, dlatego że na pozostałych rajdach w Polsce tych trawersów jest stosunkowo mało. No, cały czas problem z terenem.
Z jednej strony fantastyczne zawody, ciekawa atmosfera, ale przede wszystkim walka o sekundy. No, można powiedzieć, że jednak przy Magamie o minuty. No i faworyci to Marcin Łukaszewski i Magda Duchanik. Faworytem był również Robert Kufel, pilotowany przez Dominika Samosiuka i Zbyszek Peczyński z Łukaszem Hołujem.
Mieliśmy bardzo poważne awarie i wydawało nam się, że te 4 dni walki poszły po prostu w pył i się nie udało, jak co roku. No ale wydaje mi się, że teren był fantastyczny, pełen niespodzianek, było super.
Zbyszek Peczyński i Łukasz Hołuj pokazali się podczas tego rajdu również jako para dżentelmenów. W trudnej sytuacji pomagali jednemu z faworytów. Robert Kufel i Dominik Samosiuk utknęli bardzo głęboko w bagnie. No i właśnie oni pomagali im wyciągnąć się z tej potwornej brei. Ale rajd wygrała ostatecznie załoga Marcin Łukaszewski, Magdalena Duchanik. To załoga, która od wielu, wielu lat bryluje w polskim przeprawowym offroadzie. Znakomita para. W pewnym momencie wydawało się, że Magda Duchanik, która w pierwszym dniu odniosła drobną kontuzję nogi, że nie będzie mogła biegać tak szybko, pomagać swojemu kierowcy, ale okazało się, że to twarda kobieta, doskonale przygotowana technicznie, fizycznie, no i Magda spisała się na medal. A więc Marcin Łukaszewski z Magdą Duchanik wygrywają z zdecydowaną przewagą. Na drugim miejscu Zbyszek Peczyński z Łukaszem Hołujem, a trzecie miejsce to chyba też pewna niespodzianka, Maciej Mankowski i Jakub Jęch. A my oglądamy Magdę Duchanik. Praca pilota w offroadowych rajdach jest naprawdę niezwykle ciężka i można powiedzieć, że rzadko się zdarza, by kobieta wygrywała z mężczyznami. Magda Duchanik tym razem okazała się najlepsza, oczywiście z kierowcą Marcinem Łukaszewskim.
Świętujemy wielki sukces dla nas. Wygrana jest naprawdę czymś niesamowitym. Ważny rajd, także bardzo się cieszymy.
A więc kolejny 11. rajd MAGAM Trophy mamy za sobą. Znów świetna organizacja, znów wielkie emocje i znów, jak w poprzednim roku, zastanawiamy się, czy będzie następny. Miejmy nadzieję, że jednak tak. No i teraz o motoryzacji. Premiera Nissana Primery. To były dawne lata, ale imponująca była ta prezentacja.
Ta Primera to było bardzo ciekawe auto, zresztą spotykacie Państwo te samochody ciągle na polskich drogach, ale myślę, że i ta rozmowa nagrana po tej prezentacji Państwa zainteresuje. W programie To i Moto o Nissanie. Dawno nie mówiliśmy o tej marce, a przecież samochody te zdobywają coraz większą popularność w Polsce, nawet może odzyskują, bo przecież były czasy, że Nissany były bardzo popularne. W tej chwili jakby inny układ, produkcja samochodów w Wielkiej Brytanii pozwoliła na mocne wejście w kontyngencie. Pan Paweł Antosiewicz z Nissanami związany jest od 1991 roku, a więc od początku, kiedy te auta do Polski zapukały. Proszę o aktualnej kondycji Nissana w 1997 roku słów kilka, oczywiście Nissana w Polsce.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Spotkaliśmy się jeszcze ładne parę lat wcześniej, kiedy też się z Nissanami zajmowałem i było mi przyjemnie poznać pana. Rzeczywiście w tym roku udało nam się bardzo dobrze kontyngent, bo jesteśmy w czołówce 2800 samochodów, czyli dobry produkt. Z dobrym produktem można powalczyć. Jesteśmy, tak jak mówię, w czołówce 8 firm, które zdobyły taką ilość. No cóż, po kontyngencie trzeba również żyć. W związku z tym, jak pan tutaj widzi, mamy propozycję bardzo dobrą na pokontyngentową, a mianowicie Almera. Nie jest to produkt stuprocentowo japoński, ale dla potencjalnych nabywców ceny będą niższe niż kontyngentowe konkurencji, nie mówię, bo Także chcemy zdecydowanie ten samochód wylansować. Jest to następca legendarnego Sunny'ego, w związku z tym mamy nadzieję, że również będzie bardzo dobrze przyjęty na rynku polskim.
Proszę pana, Nissany przede wszystkim zdobywają klientów trzyletnią gwarancją, bo to bardzo ważna sprawa, i jakością. Zresztą te samochody doskonale sprzedają się również na rynku niemieckim czy na rynkach europejskich. Ale czy również sprawy bezpieczeństwa, które w tej chwili są nie tylko modne, ale i ważne w firmie Nissan, są, że tak powiem, na pierwszym miejscu?
Zdecydowanie tak. Poprzez układ jezdny, poprzez nowoczesne zawieszenia, które mamy właśnie w Almerze, w Primerze szczególnie, no poduszki w tej chwili, dwie poduszki. Myślę, że do tego dochodzą również wzmocnienia, jeżeli chodzi o uderzenia boczne. No Nissan generalnie chce przede wszystkim przekonać potencjalnego nabywcę jakością i konstrukcjami, które umożliwiają zdecydowanie lepsze <clears throat> bezpieczeństwo niż kilka lat temu.
Proszę Państwa, rozmawiamy w Genewie, a więc słów kilka o tej ofercie, co tutaj można zobaczyć. Przy nas pięknie wyglądający samochód sportowy, bo Nissan w sport się również bawi. Zwróćcie Państwo uwagę na tę Primerę. Myślę, że podczas relacji z imprez sportowych będzie można ten piękny samochód oglądać, ale ja chciałbym, aby Pan w jakiś krótki sposób scharakteryzował tę ofertę Nissana na genewskim salonie.
No praktycznie jest to pełna oferta, którą możemy powtórzyć w Polsce, no może oprócz tej dwusetki. Natomiast zaczynając od Micry, poprzez Almerę, całą rodzinę, Primerę łącznie z najnowszym dzieckiem, Primerę GTI z silnikiem 150-konnym, samochody terenowe, Terrano Patrol, to przecież oferujemy na rynku polskim. I Maximę również, czyli praktycznie kiedyś to był tylko jeden Sunny, dzisiaj już w Polsce możemy zaprezentować czy zaoferować naszemu klientowi wszystko to, co się oferuje w Europie.
Proszę Państwa, no ale jeszcze o sporcie. Powspominamy naszych wielkich motocyklistów startujących w Mistrzostwach Świata w rajdach terenowych. No i myślę, że to też będzie materiał dla Państwa interesujący. Sardynia Rally Race to jeden z najtrudniejszych motocyklowych rajdów świata. Oczywiście nie mogło tam zabraknąć ekipy Orlenu. Oglądamy Jacka Czachora, dla którego nie był to najbardziej udany występ. Ostatecznie 11. miejsce, 10 punktów w Mistrzostwach Świata, ale jednocześnie stracił dotychczas zajmowaną trzecią pozycję w łącznej klasyfikacji cyklu na rzecz słynnego Komy.
Oczywiście Polak nie rezygnuje z walki o tak zwane pudło. Jeszcze przed nami, jak powiedział, sporo walki. Najważniejszy będzie ostatni rajd i tam rozstrzygnie się, kto ostatecznie będzie mistrzem świata i kto stanie na pudle. Życzymy oczywiście naszemu doświadczonemu kierowcy, aby on zajął to doskonałe trzecie miejsce. A nasz najlepszy w tej chwili motocyklista Jakub Przygoński zdobył tam ostatecznie piąte miejsce, 16 punktów, a przed nim oczywiście te wielkie gwiazdy jak Marc Coma czy Stefan Peterhansel. Z nimi trudno walczyć, ale przecież Przygoński ciągle jest bardzo blisko czołówki i ciągle marzy, aby w klasyfikacji generalnej być w pierwszej trójce i pewnie w tym sezonie powinno się to udać.
Jestem bardzo zadowolony z tych zawodów. Rajd Sardynii wreszcie będzie mi się kojarzył pozytywnie, bo w poprzednim roku ciężko mi się tu jechało i nie mogłem jechać szybko. Teraz nawiązałem walkę z najszybszymi zawodnikami, z Helderem Rodriguezem, z Cicim, z Zanottim, czyli z czołówką tych zawodów i bardzo się cieszę, że jestem w stanie tak szybko jechać.
Dla Marka Dąbrowskiego te zawody były ogromnie ważne. Nasz stary mistrz miał szansę, aby właśnie w Sardynii zapewnić sobie tytuł mistrza świata. Pojechał bardzo strategicznie, bronił wysokiego piątego miejsca, które wypracował na początku rywalizacji. Na ostatnim etapie przeskoczył jeszcze o jedną pozycję w klasyfikacji i zakończył rajd na czwartym miejscu. Dało mu to kolejne 18 punktów w cyklu i niezagrożoną pozycję w drodze po Open Trophy, a więc możemy już powiedzieć, że Dąbrowski jest mistrzem świata w klasie Open Trophy i to na pewno jeden z największych sukcesów tego doświadczonego motocyklisty.
To były dla mnie zawody pełne obaw, bo po prostu chciałem bardzo dojechać do mety i zdobyć ten tytuł. Teraz to się jakby ziściło i to jest dla mnie najważniejsze. Nic się więcej nie liczyło, żadne jakieś tam inne kalkulacje. Plan wykonany w tym roku i jestem bardzo zadowolony. Rzeczywiście po raz trzeci jestem najlepszy na świecie. Teraz trzeba się przygotować do Dakaru, zupełnie inne zadanie. Tam nie ma podziału na klasy, tam wszyscy jadą. Jest to najtrudniejszy i specyficzny rajd, więc dobrze się stało, że właśnie przed zakończeniem sezonu osiągnąłem ten tytuł, bo mogę się zacząć spokojnie przygotowywać na takim motorze, jakim będę startował.
Można, proszę Państwa, sądzić, że motocykle, taka jazda terenowa jest znakomitym przygotowaniem do dalszej kariery kierowcy samochodowego. No bo przecież Kuba Przygoński świetnie spisuje się w drifcie, pokazał się w rallycrossie, no rajdy terenowe. Można powiedzieć, że jest to człowiek wszechstronnie uzdolniony, ale jednak te początki motocyklowe, ta współpraca z Dąbrowskim, z Czachorem, to wszystko na pewno w jakiś sposób procentuje. No i teraz mamy Kubę Przygońskiego jako człowieka, który coraz bliżej jest tych medalowych pozycji na Dakarze, czego mu serdecznie życzę. Drodzy Państwo, to tyle w tym spotkaniu w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Zapraszam tradycyjnie na kolejne.